Siema, siema, z tej strony Mały Paweł. W dniu dzisiejszym model, którego jeszcze nie było, konkretnie model Eagle. Niektórzy pytają, jak wygląda. Oto on. To jest model Eagle. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać, gdzie mamy pokazany poziom baterii. Konkretnie, kiedy mamy kluczyk, kluczyk wsadzamy tutaj bezpośrednio do stacyjki. Przekręcamy na pozycję on, pojawia nam się ekran początkowy. I tutaj te kreski, cztery kreski są, które pokazują nam obecnie poziom naładowania. Jakbyście mieli jakieś pytania, jestem do waszej dyspozycji i piszcie w komentarzach. Siema!